Siema, dzisiaj chciałbym omówić, czy Lew ma jakiś sens w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jest on bardzo starym czołgiem, prawie tak starym jak twoja stara. Więc każdy chyba spodziewa się, że nie jest on w tym momencie w top trzy najlepszych premek ósmego tieru. Ale nie martwcie się, wcale nie jest jakiś słaby. Zacznijmy więc klasycznie, czyli od działa, które jest no takie kurwa se, bo gdyby nie D P M, który jest prawie tak fatalny jak gospodarka Dżibuti, to to działo miałoby jakiś sens. Niestety geniusze z W G stwierdzili, że jeśli czołg ładuje jedenaście sekund, to powinien strzelać za trzysta dwadzieścia kurwa, no moje gratulacje naprawdę. Gdy już pogodzimy się z tym, że strzelamy z podobną częstotliwością co Milik Gole, okazuje się, że to działo nie ma innych wad. Świetna pena pozwala na duży zarobek, gdyż nie potrzebujemy golda. Gdy jednak napotkasz coś naprawdę twardego lub wspaniały matchmaker wyrzuci cię dwa tiery wyżej, możesz użyć przezajebistych apciurów z penetracją dwieście dziewięćdziesiąt cztery. Trafianie w weak spoty nie jest problemem, gdyż rozrzut zero trzydzieści dwa na to pozwala. Przejdźmy do pancerza i można powiedzieć, że jest bardzo dobry. Wiadomo, dolna płyta nie jest wybitna, ale jak tego oczekiwałeś, to znaczy, że jesteś debilem. Górna płyta ma około dwieście dwadzieścia milimetrów efektywnego pancerza, czyli wystarczająco, aby odbić sporą część pocisków na ósemkach. Nie wspominając o niższych tierach, które często nawet z golda chuja mogą zrobić. Jednak jeżeli masz mózg, to pewnie zdążyłeś pomyśleć o tym, co by było, gdyby się skontować, a ja na to odpowiem w ten sposób, byłoby zajebiście, bo Lew ma wykurwistego side scrape'a. Ale patrzysz tak na tego lwa i myślisz, kurwa, co on pierdoli, przecież wieża ma sto pięćdziesiąt milimetrów, a ja na to odpowiem, że to wypierdolicie, bo jarzmo jest wielkie jak Big Boy z Google Boxa, a gdy w nie strzelicie, to nie ma chuja, że wejdzie, garnek jest w chuj mały, dziękuję, koniec dyskusji. Przejdźmy do mobilności, która jest no kurwa powiedzmy sobie szczerze chujowa. trzydzieści pięć na godzinę nie powala, ale w końcu to heavy, więc czego się kurwa spodziewałeś, że pojedziesz sześćdziesiąt na godzinę? Wyposażenie tego pojazdu jest zależne od tego, co jest dla ciebie ważne w życiu. Ja gram na wzmocnieniu, wencie i dosyłaczu, jak chcesz, to możesz zrobić tak samo. Zaraz jakiś bot zacznie płakać, że cichy układ wydechowy jest lepszy, a ja na to. Chuj, graj jak chcesz, przecież nie będę cię zmuszał do niczego, tylko pochwal się potem wynikami. Aryjską załogę masz najpewniej z innego niemieckiego heavika, takiego jak Panzerkampfwagen siedem, który wcale nie jest zjebany. Jeżeli jednak nie masz, to zabij się. Jeżeli jednak nie masz, to zacznij od braterstwa broni, następnie załogę naucz recytować Mein Kampf, no ewentualnie naprawy. Ostatnim perkiem będą tradycyjnie te gówna, co poprawiają celność i naprawa u dowódcy. Zapytasz się zaraz, ale kurwa przecież on już ma naprawę, a ja odpowiem, że przecież ma żarówę, jeżeli tego nie rozumiesz, to nie kupuj premek ósmego tieru i nie wkurwiaj ludzi. Podsumowując, Lew jest zajebisty. Rzucony na niższe tiery może sam wygrać bitwę i żaden czołg nawet go nie przebije. Nawet w losowaniu na dziesiątki nie jest chłopcem do bicia. Najbardziej wkurwia reload, no ale co zrobisz, w końcu najlepsze muszą być ruskie gówna, o których nawet historycy nie słyszeli, ale W G znalazło plany najebanego studenta z Moskwy, który narysował czołg i napisał, że ma pół metra pancerza i jeździ sto na godzinę. Czas więc wystawić ocenę osiem na dziesięć, jest zajebisty naprawdę. Najbardziej boli mnie jego średnia mobilność i jeszcze gorszy D P M, ale co zrobisz? No gówno, czyli to samo co przeciwnicy tobie, jeśli mądrze się ustawisz.